Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym haulu lumpeksowym. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. Tak a propos tego Instagrama, to trochę muszę nauczyć się takiej większej systematyczności, jeśli chodzi o dodawanie zdjęć. Po prostu zachęcam Was do śledzenia, natomiast bardzo rzadko tam te zdjęcia dodaję, dlatego że dużo tutaj poświęcam czasu jednak na nagrywanie dla Was filmów. Postaram się dodawać jednak więcej tych zdjęć na Instagram, dlatego że one też gdzieś są takie ważne, ponieważ te zdjęcia to jest nic innego jak te rzeczy, które Wam pokazuję tutaj na moim kanale. Moi kochani, zaczynamy najpierw od projektu trzysta sześćdziesiąt, kolejny element, pomarańczowy guzik. Udało mi się obciąć, wyciąć właściwie drugi rękaw. Kurtka stała się o wiele lżejsza, przez co będzie można jeszcze bardziej ją ozdobić. To i tak było w planach. Natomiast teraz jak te rękawy są obcięte, to rzeczywiście ona jest lżejsza i będzie naprawdę rewelacyjna. Dzisiejszy element znajduje się tutaj, w tym miejscu. A teraz już przechodzę do tego wyjątkowego dzisiaj filmu. Dlaczego wyjątkowy? Ponieważ wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, to są perły nad perłami. Stylizacja, którą mam na sobie, od tego zacznę, to jest sweter. Jest rewelacyjny, taki twórczy, niespotykany. Niektórym ten sweter może się nie podobać, źle się kojarzyć, bo to jest taki owad. Wyświetli Wam się stylizacja. Dla mnie ten sweter jest po prostu mega taki odjechany, niespotykany i czuję się w nim świetnie. Ma bardzo fajny żółty kolor. Nie w każdemu podoba się ogólnie taki owad, natomiast cieszy, natomiast cieszę się, że nie ma tutaj pająka, bo strasznie się boję pająków, mam arachnofobię i po prostu na samą myśl mam dreszcze. Natomiast ten owad odpowiada mi jak najbardziej. I w stylizacji pokazały się żółte buty, które są u mnie nowością i to jest taki kolor właśnie żółty, troszeczkę ciemniejszy niż ten sweter, ale one będą mi pasowały do wielu stylizacji. Nie są na szpilce, a na słupku, czyli coś bardziej stabilnego, natomiast dla mnie to różnicy nie robi. Ale rzeczywiście, jeżeli ktoś nie może chodzić na szpilkach, to polecam tego typu obuwie, właśnie takie na słupku, żeby było troszeczkę wygodniej. Podobają mi się bardzo. Kupiłam je na Zalando oczywiście. Tu są takie plecione, z tyłu mamy regulację i bardzo dobrze. I jeszcze co chciałam Wam powiedzieć, fajne takie na wiosnę, lato i nie mogę się doczekać, kiedy je będę ubierała.
Kolejna rzecz to jest przepiękna, kolorowa marynarka, taka geometryczna. Do tej marynarki ubrałam moją torebkę piłkę, która też jest tak jakby taka geometryczna, więc tutaj połączyłam sobie takie wzory geometryczne po prostu. Ubrałam do tego buty, które też za chwilę Wam pokażę, ponieważ są nowością u mnie. Chociaż pokażę Wam je od razu, bo powiem, o co chodzi. One mają też taki geometryczny obcas i nie bez powodu sobie do tej marynarki te buty ubrałam, dlatego żeby były tutaj przeróżne geometryczne zestawienia. Bardzo mi się to podoba, to jest taki szczegół, o którym muszę Wam po prostu powiedzieć. Buty te kupiłam również na Zalando. Są one wiązane, długość taka regulowana, bardzo wygodne. Dodatkowo tutaj mamy miejsce na duży palec. Z tyłu ta marynarka prezentuje się w ten sposób. Ona ma rękawy takie trzy czwarte i te rękawy trzeba tutaj tak jakby wywijać, dlatego że zostały w ten sposób uszyte. Próbowałam inaczej je założyć, natomiast no po prostu się nie da. Gdzieś ta podszewka się ciągnie, a jak są takie podwinięte, że widać również te mankiety takie z tego samego materiału, wygląda to bardzo fajnie, jest wszystko ok. I to jest taka właśnie kolorowa, przepiękna marynarka, która daje dużo możliwości, jeśli chodzi o tworzenie fajnych stylizacji. Kolejna rzecz to jest przepiękna koszula, która stanowi taki zestaw z rzeczą, która Wam się wyświetli w stylizacji, z takimi spodniami, które za chwilę Wam też zaprezentuję. Połączyłam te dwie rzeczy ze sobą, ponieważ bardzo mi się ta stylizacja spodobała. Do tego wszystkiego ubrałam niebieskie buty, które przed chwilą Wam prezentowałam, dlatego że one pasują do tych niebieskich kokardek, które mają koteczki. Tu są koteczki, mam torebkę w pieseczki, teraz mam koszulę w koteczki. Takiej jeszcze nie miałam w swojej garderobie. Jest to koszula bawełniana, bardzo taka porządna, fajnie się ją prasuje. Jest naprawdę rewelacyjna, kolor biały. Trzeba, raz ją tylko wystarczyło wyprać, nie była w żaden sposób uszkodzona. Jest to koszula stara, taka vintage, ale przez to jeszcze bardziej mi się podoba. Do tej koszuli miałam takie spodnie, które wyglądają jak spódnice, są bardzo szerokie, niesamowicie wygodne, są w rozmiarze trzydzieści dwa, więc nie musiałam ich zwężać, są dla mnie po prostu idealne, dlatego że gdyby były większe, to już musiałabym tutaj sobie dokonywać pewnych zmian, przeróbek, dopasowywać te spodnie. Nie byłaby to prosta sprawa, dlatego że one są na podszewce, tu jest taki materiał cienki, pod spodem ta podszewka jest trochę grubsza, to by wszystko mogło się tutaj zwałkować dosłownie i w brzydki sposób później by się układało. To nie są proste sprawy, jeśli chodzi o tego typu przeróbki. Kolor taki złoty jakby, do różnych stylizacji będą mi pasowały. Ja tutaj oczywiście zestawiłam je sobie z białą koszulą, tą w kotki, dlatego że gdzieś ona mi, one mi pasowały do tych koszyczków. Po prostu fajnie ta stylizacja wygląda, natomiast oczywiście będę te spodnie sobie stylizowała z różnymi innymi rzeczami, dlatego że też można z nimi w fajny sposób poszaleć. I wyjątkowo nie będę skracać tych spodni, ponieważ bardzo ładnie się prezentują, takie szerokie, no i fajnie się w nich po prostu czuję.
Kolejna rzecz to jest bardzo elegancka taka marynarka przedłużona, w fajny sposób wytaliowana, rozmiar S. Też jest to marynarka vintage, kolor taki kremowy. Z tyłu tak się prezentuje, ma tutaj dwie ozdoby, fajne takie rozcięcie. Jest po prostu rewelacyjna. Jestem zakochana w tej marynarce. Ma cudowne mankiety, również wykończone guziczkami, co jeszcze bardziej mi się podoba. W przepiękny sposób tutaj prezentuje się dekolt i to nie jest ta marynarka, którą miałam na filmie tym porównawczym z marką Giorgio Armani, natomiast to jest inna kremowa. Ta jest bardziej taka elegancka. No i po prostu jest cudna. Ma super ekstra guzik, jest w stanie idealnym i bardzo się cieszę, że udało mi się znaleźć taką perłę w second handzie. Marynarka była ozdobiona, tak jakby powiedzmy wisienką na torcie w stylizacji z marynarką, tą, którą przed chwilą Wam pokazywałam, była taka kolorowa torebka, która miała pasek, natomiast ja ten pasek od, odpięłam specjalnie. Osoba, która spotka mnie na ulicy, niech sobie nawet myśli, że nie mam paska, że kupiłam torebkę bez paska. Nieważne. Podoba mi się ona wyjątkowo tak do ręki. Po prostu taka duża, kolorowa, ozdobna torebka. Jest to rewelacyjny zakup, dlatego że kolory, które są na tej torebce, bardzo mi się podobają i mogę sobie tutaj też fajne stylizacje wymyślać. Torebka jest w idealnym stanie. Ja bym powiedziała, że jest nowa, w ogóle nie noszona. Lekko taka lakierowana. Super, bardzo mi się podoba. No i teraz tak, ogólnie wiecie, że lubię mniejsze torebki. No ta jest duża, duża, duża. Jest to bardzo duża torebka. Ja po prostu na pewno jej nie wypełnię w środku. Nie ma takiej opcji, że ja tutaj coś nawrzucam, nawkładam. Nie ma takiej opcji, że ja tutaj po prostu ją wypcham po brzegi, bo nie mam co nosić w takich torebkach. No i jeszcze druga rzecz. Lubię torebki wygodne na paskach, bo jest mi łatwiej w nich funkcjonować. Natomiast ta pasuje mi tak do ręki. Po prostu tak sobie ubzdurałam. I nieważne, czy będzie mi wygodnie, czy nie. Trudno. Będę sobie tak nosić, bo tak mi się po prostu spodobało. Fajna jest ta torebka i kosztowała dziesięć złotych, bo to pamiętam. Więc za dziesięć złotych taka torebka to jest fajna sprawa. Kolejna rzecz to jest sukienka, ja ją nazywam ala pokutnica. Miałam kiedyś taką, którą sprzedałam i osoba, myślę, że jest zadowolona. Kojarzy mi się ze stylem marki Gucci i tamta też właśnie tak mi się kojarzyła. Ta jest dosłownie taka sama, tylko jest, ma inny wzór po prostu i inne kolory. Te sukienki w gruncie rzeczy są bardzo takie eleganckie, nie wiem dlaczego, chociaż to są takie wory, ale można też fajnie je wystylizować. W bardzo fajny sposób zakończone są rękawy. Tutaj jest taka delikatna gumka jakby, ale tu są takie po prostu zakładki, jakby szwy porobione. O, może w ten sposób takie szwy porobione i to bardzo ładnie wygląda. Sukienka jest w stanie idealnym, jest to stara rzecz, taka vintage i tutaj mamy wiązanie również. Można ubrać do tego pasek, natomiast nie wiem dlaczego w przypadku tych sukienek, bo już tą jedną miałam, podoba mi się, jak ona jest taka wielka.
Ubrałam do niej dzisiaj żółte szpilki, natomiast bardzo pasują, będą pasowały do tego takie wężowe kozaki, czyli całkowicie jesteśmy zasłonięte. Nie mówię o, no w sumie twarz też, bo teraz te maski nosimy. Natomiast tutaj żadnego ciała nie pokazujemy, tylko właśnie kozaki i to bardzo ładnie wygląda. Jestem zadowolona z tej sukienki, bo to jest perła moja, naprawdę, dlatego że tamtą sukienkę mm, też tak udało mi się jedną, jedyną kiedyś znaleźć. Mówię o tej, którą sprzedałam. Natomiast bardzo ciężko jest takie sukienki zdobyć i to jest prawdziwy, prawdziwa zdobycz. Cieszę się. I takie zdobycze oczywiście tylko i wyłącznie w second handach. Kolejna rzecz to jest sweter. Bardzo ładny kolor fioletowy we wzorki, cudowne guziki, również obszyte tym swetrowym takim materiałem. Sweter jest bardzo, bardzo porządny. Jest to rodzaj właśnie tych kardiganów, które ja ostatnio bardzo chętnie sobie noszę. I jeśli chodzi o te swetry, mam co do nich takie pomysły. Wykładać chcę w nich tutaj ten kołnierz w białej koszuli, którą kiedyś Wam pokazywałam, bo ładnie to po prostu wygląda. Natomiast dzisiaj jest taka trochę inna stylizacja. Sweter jest na środku tylko zapięty, żółte takie kanarkowe dodatki. No i po prostu ten sweter jest rewelacyjny i teraz będę w nim sobie chodzić. On zastąpi mi na dzień dzisiejszy odzież wierzchnią. Kolejna rzecz to jest koszula w stu procentach wykonana z jedwabiu, czyli to jest ta jedwabna koszula, o której Wam wspominałam niedawno. I mam jeszcze do niej siostrę bliźniaczkę. Kupiłam je dwie, one obok siebie wisiały. Ta jest w kolorze zielonym, jest tutaj dużo, dużo odcieni właściwie zielonego koloru. No i można sobie tutaj przeróżne, fajne, zielone szpilki dodać. Ja sobie ja dzisiaj ubrałam takie pistacjowe, miętowe, nie, one są pistacjowe. I bardzo one się do tej koszuli tak dopasowały. Część koszuli została wpuszczona, część wypuszczona. I jeszcze w przypadku tej koszuli, jak wyświetliła Wam się stylizacja, można było zauważyć, że mam torebkę. Torebka też jest moją nowością i już Wam ją pokazuję. Kupiłam sobie taką małą, zebrową, materiałową torebkę, która no jest idealnych kształtów, rozmiarów. W środku jest różowa taka podszewka, tak, wyściółka. Różowa taka wyściółka, zapinana jest ona na taki klipsik. Jest to taka torebeczka do ręki. Ma ona jeszcze tutaj możliwość dołączenia do niej paska. Ja ten pasek mam, on jest czarny, taki materiałowy. Natomiast bardziej podoba mi się w ten sposób. Torebkę prałam w pralce, ponieważ trochę była brudna. Teraz jest czysta, ale gdzieniegdzie te białe miejsca troszeczkę zafarbowały od tych czarnych. To się nie rzuca w oczy. Natomiast musiałam ją po prostu wyprać. W inny sposób nie dało jej się wyczyścić. Bardzo fajna jest ta torebka i jakoś tak mi tutaj z tą koszulą się fajnie dopasowała. Takie nieoczywiste połączenie.
I teraz siostra tamtej koszuli to jest wersja taka różowa po prostu. W ogóle na tej koszuli są muszle, morze, ślimaki, takie bardzo modne wzory, które możemy znaleźć na przykład u Versace. Tam wszystko teraz jest w muszelki, w ogóle taki, takie, taka sceneria oceaniczna, pełno takich rybek, wszystkie, wszystkie takie właśnie rozgwiazdy i tego typu sprawy. I tak mi się po prostu te dwie koszule skojarzyły. No ta jest w takich kolorach bardziej burych, bym powiedziała, chociaż jest tutaj taki róż też, który trochę ożywia tę koszulę. I też tutaj można poszaleć, jeśli chodzi o dobranie dodatków, obuwia. I ta też jest koszulą jedwabną. Kolejna rzecz to jest sweter, który jest niesamowicie wygodny, ciepły i bardzo mi się spodobał. Ogólnie teraz mogę go sobie jeszcze nosić jako taką odzież wierzchnią, natomiast bardziej kojarzy mi się ze świętami Bożego Narodzenia, w ogóle z tym okresem takim grudniowym. Ozdobiony puszkiem, jest w stanie idealnym, jest to kolor taki kremowy, powiedzmy. Tutaj ma takie zdobienie wszędzie, niesamowicie elegancki, z tyłu tak się prezentuje. Wydaje mi się, że jeszcze teraz można troszeczkę, chociaż raz go teraz ubiorę, a zostawię go sobie raczej na takie grudniowe, zimowe wieczory, na przykład przy kominku, kiedy czas sobie można spędzić. O, właśnie tak mi się kojarzy. Lub w góry, na przykład w, w górach bardzo by się sprawdził taki sweter i można też sobie z nim kombinować fajnie, na przykład dodatkowo ubrać jakąś kamizelkę, albo nie, źle powiedziałam, kamizelki nie, ubrać go na wierzch, na jakąś kurtkę, żeby było nam oczywiście ciepło i go po prostu wyeksponować. Tak mi się to teraz wymyśliło. Ostatnia rzecz w dzisiejszym filmie to jest po prostu coś, co przerabiałam i mam zdjęcie, dwa zdjęcia takie przed przeróbką, jak wyglądały. Jedno zdjęcie to po prostu jak mieszczę się w tej rzeczy w jednej nogawce, bo mowa jest o spodniach Nike, o takich dresach, które kupiłam nowe z metką. One były w bardzo dużym rozmiarze, znaczy w rozmiarze X L, ale były wyjątkowo duże. I właśnie te dwa zdjęcia są bardzo, bardzo takie śmieszne, natomiast ja mam duży dystans do siebie, więc pokażę Wam, jak to w ogóle wyglądało, bo myślę, że warto. I teraz zrobiły się po prostu dużo, dużo mniejsze, chudziutkie. Już teraz nie zmieszczę się w jedną nogawkę. Kolor cudowny. Ja jestem zakochana w tym szałwiowym takim kolorze. Nawet mojemu synkowi ostatnio kupiłam skarpety w tym kolorze. Bardzo mi się podoba ten kolor. I do tego ubrałam sobie koszulę elegancką, czyli w ogóle sportowe dresy, które były straszne, wyglądały okropnie przed przeróbką. Elegancka biała koszula z kołnierzem. Wspominałam Ci o tej koszuli, bo właśnie ona będzie taką ozdobą moich kardiganów na ten sezon.
I do tego ubrałam jeszcze sobie białe sandały na szpilce. Zawiązałam je sobie wokół tych dresów i tak bardzo spodobała mi się ta stylizacja, że musi zrobić się w końcu ciepło, bo ja chcę już się ubierać w te wszystkie fajne rzeczy, które posiadam. Więc mam nadzieję, że teraz te spodnie Wam się podobają, bo mi przypadły bardzo do gustu, zwłaszcza ta stylizacja. Nie nosiłabym ich nigdy w życiu na sportowo. Nie wiem dlaczego, po prostu nie. Ja lubię wszystko tak mieszać, łączyć, cudować. Moi kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, do klikania w dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami oraz do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole. A na przyszły tydzień planuję trochę takich niespodzianek. A niespodzianką ma być to, że chciałabym bardzo nagrywać w przyszłym tygodniu filmy codziennie, czyli od poniedziałku do niedzieli codziennie, ponieważ mam dużo fajnych rzeczy dla Was do pokazania. Nie obiecuję, tak, nie obiecuję, że filmy będą codziennie w przyszłym tygodniu, natomiast postaram się. Ech, bardzo bym chciała. Pozdrawiam Was i trzymajcie się ciepło.